Bułgaria. Załadunek tira przez Dunaj do Rumunii jest po prostu coś niesamowitego. Tu motory stoimy. A tu po prostu tiry wjeżdżają na prom i na promie te tiry zawracają. To jest jakiś black magic dla mnie. Zobaczcie, tu ten gościu zawrócił. Tu chłopaki do nas dołączają. Ale ładny tracer. Jaki ładny tracerek jest czerwony. A tam po prostu tiry zawracają. Amazing. I my tu mamy swoją przydzieloną miejsce na motory.
Но это мне надо опять туда появиться. Я же это не проговаривал, потому что об этом же речи конкретно не было.
O, zaczyna się ruszać prom. Tomuś tu był dwadzieścia lat temu na tym promie. Mówi, że jedyne co się zmieniło, to że ten betonowy podjazd zrobili, a tak to nic się nie zmieniło. Szok. Szok, te tiry normalnie tutaj zawracają na promie. Płyniemy sobie. Pogadałem sobie z Holendrem, który od dwóch tygodni jest w trasie. Wraca z Grecji na motorku. Jeszcze tydzień będzie w trasie. Ale ten Dunaj jest wielki. Oh my gosh. Tak sobie powolutku płyniemy. Bardzo powolutku. Nurcik jest spokojny. Bardzo spokojny. O, właśnie idzie ten Holender w koszuli w kratę. Bardzo spokojny, bardzo.